Podobno w dzieciństwie przepowiadano jej, że albo zostanie piosenkarką, albo przedszkolanką. No, ale dzisiaj udaje jej się te dwie pasje łączyć, bo zarówno pasję do śpiewania, jak i miłość do dzieci, zwłaszcza teraz szczególnie, kiedy wychodzi do nas, do swojej publiczności z nowym projektem. Razem ze mną Alicja Janosz, piosenkarka, kompozytorka. Dzień dobry, Alu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo mi miło Ciebie gościć tutaj w naszym studiu, zwłaszcza że przychodzisz z takim wyjątkowym projektem, bo dedykowanym dzieciom.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Tak, to jest wyjątkowy projekt dla mnie szczególnie, nie tylko dlatego, że śpiewam i wydaję kolejną płytę, ale dlatego, że jestem mamą i nagrałam płytę dedykowaną właśnie najmłodszym. Nie tylko mojemu dziecku, ale też wszystkim <laughs> dzieciom i moich przyjaciół, i tych nieznajomych, którzy mam nadzieję też doświadczą tyle radości, ile ja mam na koncertach, patrząc, jak dzieciaki śpiewają i tańczą te moje piosenki.
No właśnie, a jak się śpiewa, jak się pisze, jak się komponuje dla dzieci? Domyślam się, że technicznie <laughs> pewnie jest...
Chyba z największą łatwością w życiu, bo te piosenki powstały, gdy jeszcze nie planowałam robić żadnej płyty dla dzieci.
Mhm. Mhm.
Po prostu jestem vocal coachem, jak to się ładnie teraz mówi, trenerem wokalnym od 3 lat i też pracuję z małymi dziećmi, bo już od drugiego roku życia w wolnej szkole w Domaszczynie, do której chodzi mój synek. No i tam w takim nurcie rodzicielstwa bliskości, wspierając dzieci, staram się je w cudzysłowie wielkim zarażać moją pasją, moją miłością do muzyki, a dzieci chłoną to niesamowicie i widzę, że jak tylko damy im możliwość poznania różnych gatunków, one w to wchodzą, czerpią z tego dużo radości.
Mhm.
No myślę, że nie ma nic wspanialszego niż wspólne śpiewanie i tańczenie i naprawdę bardzo, bardzo dużo radości dostaję od tych dzieci, z którymi pracuję. Dlatego te piosenki, które pisałam dla moich dzieci na moich zajęciach, w pewnym momencie stwierdziłam, że należy nagrać i podzielić się nimi ze światem. Jako mama po prostu mam takie poczucie misji, dawania szczęścia dzieciom i docierania do nich z wartościową, fajnie nagraną, dobrze zrealizowaną muzyką.
Mhm. No właśnie, bo tak sobie myślę, że chyba to, że zdecydowałaś się śpiewać dla dzieci, niesie za sobą też jakiś taki głębszy sens, że chciałabyś troszeczkę ten muzyczny rynek dziecięcy zmienić w pewien sposób.
Wiesz, ja nie wchodzę w to w ten sposób, nie myślę o tym jak o marketingu, o biznesie i nie chcę niczego zmieniać, nic burzyć, być drugą Majką Jeżowską.
Mhm. Mhm.
To wszystko, co się dzieje, dzieje się z jakiegoś powodu. Ja po prostu jak dotrę z moimi piosenkami do dzieci, które będą szczęśliwe dzięki nim, to już jest dla mnie wielki sukces i to jest właśnie cel, dla którego to robię.
Mhm. Goń złego wilka to jest singiel z Twojej płyty, która aż 29 marca ujrzy światło dzienne. Jakich piosenek możemy się tam jeszcze spodziewać?
Ta piosenka jest akurat Takim zabawnym tekstem, oczywiście z przymrużeniem oka. Jest sporo takich piosenek, ale część piosenek również jest takich edukacyjnych i bardzo zaangażowanych we wspieranie dzieci, bo ja wierzę, że dla dzieci bardzo ważne jest wzrastanie w poczuciu integralności, w świadomości odczuwania własnych emocji.
Mhm.
Dla dzieci jest bardzo ważna umiejętność nazywania tych emocji i świadomość, że każdy z nas ma w sobie te emocje, które są społecznie akceptowalne i pożądane, ale również te drugie, tą ciemną stronę mocy, że tak powiem.
Mhm.
I staram się tak wychowywać moje dziecko razem z moim mężem, żeby wspierać go, pokazywać mu różne barwy tego świata emocji, uczyć jego, jak sobie z tym radzić, ale nie negować, nie krytykować, nie karać, nie zakazywać. I to staram się też robić w moich piosenkach i na koncertach, podejmując również rozmowy z rodzicami na temat tego, jak możemy być dobrymi przewodnikami dla naszych dzieci.
Mhm. A jeżeli chodzi właśnie o samo śpiewanie, bo czytałam, mówiłaś, że ludzie na przykład w naszym wieku wstydzą się troszeczkę śpiewać, prawda?
A powiedz, czy nie usłyszałaś kiedyś et nie śpiewaj? Bo ja usłyszałam wielokrotnie.
No właśnie, chciałam się zapytać, skąd to się bierze i czy to nie jest też jakaś domena naszego pokolenia, na przykład w szkole, tak? Kiedy gdzieś ktoś, kto nie ma jakichś zdolności muzykalnych, wokalnych, musiał śpiewać i widział tę nie najlepszą minę pani nauczycielki.
Nie, ja myślę, że my jako kobiety generalnie mamy tendencję do umniejszania sobie i krytykowania siebie. Sama ze swoimi przyjaciółkami wiele godzin spędziłam na temat ten rozmawiając, ale generalnie mamy takie, wydaje mi się, pojęcie, że albo śpiewamy jak Whitney Houston, albo nie możemy śpiewać w ogóle. A przecież pomiędzy jest jeszcze przestrzeń dla nas wszystkich, gdzieś tam na tej osi. I myślę, że w śpiewaniu ważne jest to, żeby mówić, że śpiewanie uwalnia emocje, śpiewanie oczyszcza, śpiewanie łączy ludzi. To jak głosy ze sobą harmonizują, jak po prostu wibrują. Nawet jak fałszujemy razem, to jesteśmy razem, tu i teraz. Co w świecie w XXI wieku, gdzie zamykamy się w tych smartfonach i wchodzimy w internet, oddalając się od siebie, od tego, co jest naprawdę ważne, ta relacja człowiek-człowiek, myślę, że jest wyjątkowo potrzebna.
Alu, zaproś teraz bardzo proszę naszych widzów na Twój teledysk.
Ależ z przyjemnością zapraszam do obejrzenia pierwszego teledysku z płyty Alicja Janosz dzieciom. Teledyska. Pani Ala się obudziła dzisiaj o 5 rano, proszę wybaczyć. Piosenka nosi tytuł Goń złego wilka. Bawcie się z nami i huha!
Drodzy Państwo, za nami teledysk Alicji Janosz, która jest moim gościem. No i właśnie o tym teledysku chciałabym również porozmawiać, bo już tutaj w przerwie pozwoliłyśmy sobie dyskutować na ten temat. Gdyby wyłączyć fonię i patrzeć tylko na obraz, i oczywiście są tam dzieci, więc możemy się domyśleć, że jest to dedykowane dzieciom, ale naprawdę jest to tak zrealizowane, że nie infantylnie, nie cukierkowo i nie słodko. Myślę, że bardzo oryginalnie, jeżeli chodzi o właśnie twórczość dla dzieci.
Bardzo dziękuję. Staraliśmy się zrobić najlepiej to, co potrafimy i w teledysku zresztą jest nie tylko mój mąż, ale również mój syn w niebieskim dresie i jego kumple. <laughs> Więc atmosfera na planie była bardzo serdeczna. Uśmialiśmy się przeogromnie, bo dzieciaki To, co wykonywały, jak były przejęte, no to było rozbrajające. Miały wielkie przeżycie, biorąc udział w tym nagraniu, no i są autentyczne. Ja też nie chciałam tak tresować dzieci i kazać im robić rzeczy, na które nie miały ochoty, bo jestem raczej zwolenniczką tego, że dziecko jest dzieckiem i ma prawo zachowywać się jak dziecko.
Mhm. No właśnie chciałam też zapytać, jak praca na planie z taką miłą gromadką i uroczą, bo chociaż dzieci są wyjątkowe właśnie i urocze, to jednak trzeba je umieć opanować, prawda? Zwłaszcza przy takim przedsięwzięciu.
Oni byli bardzo, bardzo przejęci, oni znali tę piosenkę, umieli robić chucha, no wygłupiali się totalnie. To jest po prostu banda gagatków naszych ukochanych, które miały frajdę z tego klipu.
Mhm. Powiedz mi, Alu, czy twój synek to jest taki twój pierwszy recenzent twoich piosenek? Bo jednak dzieci są szczere w ocenach, prawda? Czy...
Tak, tak. I chwała im za to. <laughs> Tymek kierował mnie wiele razy, w jaką stronę jakaś piosenka powinna pójść, aczkolwiek jest też moim pierwszym fanem.
Mhm.
I to muszę powiedzieć, że to jest moje wielkie szczęście, że tak jak potrafił mi powiedzieć nieraz, mama, nie śpiewaj, ale później teraz ja, <laughs> to potrafi powiedzieć, to mi się podoba, to jest ładne.
<laughs> A skąd czerpiesz inspirację?
Z życia!
Co cię z życia?
Z życia, tak. Jest na przykład piosenka pod tytułem Czyste Disco, której tytuł jest dwuznaczny, bo rzeczywiście jest to czyste disco, ale dobrej jakości, bo na tym mi bardzo zależało.
Mhm. Mhm.
I mojemu mężowi, Bartkowi Niebieleckiemu, który jest perkusistą, ale też producentem moich ostatnich dwóch płyt solowych i również tej płyty dla dzieci i współkompozytorem wielu, wielu z tych piosenek. I ta piosenka również jest o myciu rączek, o myciu ząbków, o myciu włosków i tak dalej, i tak dalej.
My też mieliśmy swoją piosenkę o myciu ząbków akurat.
Tak. No to jest temat wciąż aktualny, ciągle trzeba dzieciom przypominać o myciu zębów.
Szczotka, pasta.
Ale jest na przykład piosenka Śnieżna kulka, która opowiada o przyjaźni, o tym, że każdy czuje się czasami jak mały śnieżny płatek i wtedy wsparciem jest najlepszy przyjaciel.
Mhm.
Jest kilka piosenek, które wymyśliłam na ukulele i są bardziej takie folkowe, akustyczne, później się pięknie rozwijają.
Mhm.
Jest dosyć dużo właśnie takiego rasowego funka, bo widzę, że przy tym dzieci świetnie się bawią.
No właśnie, a propos tego, co powiedziałaś odnośnie dobrego disco. Ta płyta chyba też niesie to za sobą, że chciałabyś dzieci otworzyć na nowe gatunki, powiedzmy nieoczywiste dźwięki.
Mhm. Tak, aczkolwiek robię to przez zabawę, bo wierzę, że jeżeli zmuszamy dzieci do czegoś, to one naturalnie stawią opór.
Mhm.
Czytałam fantastyczny artykuł ostatnio o tym, że nasz mózg z łatwością uczy się rzeczy, które nas interesują lub które wyzwalają w nas emocje. I tak oto od stwierdzenia, że nigdy nie potrafiłam matematyki, byłam beznadziejna z matematyki, przeszłam do mówienia o tym, że matematyka nigdy mnie nie interesowała. <laughs> Jak łatwiej jest w życiu, jak cudownie.
Inne słowa, znaczenie niby podobne, ale jednak inaczej człowiek się czuje, prawda?
Ale jaki inny ładunek emocjonalny.
Mhm. Alu, a co z twoją dorosłą karierą?
Z moją dorosłą karierą. Ja mam ogromną potrzebę pisania piosenek i mam w zanadrzu 10 takich piosenek, które napisałam z moją gitarą akustyczną na kolanie. I myślę, że w niedalekiej przyszłości wydam taką płytę solową również, bo myślę sobie, że te dwa kierunki mogą iść spokojnie obok siebie, ponieważ dla mnie i jedno, i drugie jest potrzebne i autentyczne i tak jak jakiś czas temu sobie myślałam, że nie, tutaj jednak w tej branży trzeba się określić, budować wizerunek. Nie mogłam sobie z tym poradzić, bo w duchu czułam inaczej i stwierdziłam w pewnym momencie, że najważniejsze dla mnie jest to, żebym ja robiła w życiu to, co ja czuję, że mnie cieszy.
Bo szczerość w muzyce słychać.
Ja myślę, że we wszystkim.
<laughs> Bardzo serdecznie Ci dziękuję. Moim gościem była Alicja Janosz. Rozmawiałyśmy o jej najnowszym projekcie, najnowszej płycie Alicja Janosz Dzieciom. 29 marca będzie już dostępna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie i zapraszam jeszcze na stronę Alicja Janosz Dzieciom.